Lekko kwaśny, pachnący czosnkiem i majerankiem z jajkiem i białą kiełbasą. Już wiesz, o czym mówię?
Cześć, zapraszam Cię na bardzo dobry, treściwy żurek.
Umieść w garnku kawałek selera, marchewki, por, białą i lekko zieloną część, korzeń pietruszki, zgniecione ząbki czosnku i przekrojoną na pół cebulę, opcjonalnie opaloną na gazie lub suchej patelni. Dodaj wędzone kości lub wędzony boczek bądź żeberka, zalej dwoma i pół litrami zimnej wody. Wrzuć liść laurowy, ziele angielskie, czarny pieprz w kulkach i sól. Jeśli masz, dodaj trochę suszonych grzybów. Po zagotowaniu zmniejsz ogień i gotuj pod przykryciem na małym ogniu przez około godzinę. Następnie wyjmij kości i warzywa, a bulion możesz odcedzić. Marchewkę też wyjmij, ale zostaw do dodania na później. Rozgrzej suchą patelnię lub z odrobiną tłuszczu, jeśli boczek jest chudy. Wrzuć pokrojony w paski boczek, bez twardej skóry i smaż pięć siedem minut na średnim ogniu, aż się zarumieni i wytopi tłuszcz. Dodaj pokrojoną cebulkę, smaż razem dwie trzy minuty, aż się zeszkli i lekko skarmelizuje, mieszając co jakiś czas. Zdejmij z ognia i przełóż wszystko do bulionu, także z tłuszczykiem, jeśli chcesz więcej smaku. W razie potrzeby dodaj łyżkę smalcu i wrzuć drobno pokrojoną kiełbasę śląską na patelnię po boczku z cebulą. Smaż dwie trzy minuty, aż się zarumieni, a następnie dodaj pokrojoną w plastry białą kiełbasę i zwiększ ogień. Smaż całość jeszcze około dwie minuty, często mieszając. Posyp łyżeczką majeranku i dokładnie wymieszaj. Gdy biała kiełbasa się zarumieni, przełóż wszystko do zupy i gotuj około dziesięć minut. Przed wlaniem zakwasu bardzo dobrze go wymieszaj, żeby mąka nie była zbita na dnie, albo dobrze wstrząśnij butelką, jeśli używasz zakwas kupny. Wlewaj zakwas powoli do zupy, najlepiej cały czas mieszając, aby uniknąć mlecznej zawiesiny. Gdy cały zakwas będzie w garnku, doprowadź zupę do lekkiego wrzenia, ma tylko mrugać i gotuj na małym ogniu dziesięć piętnaście minut, by smaki się połączyły i zupa lekko zgęstniała. Dodaj czubatą łyżeczkę majeranku lub więcej i opcjonalnie starty chrzan. Dodaj też pokrojoną w plasterki marchewkę. Na końcu dodaj śmietankę trzydziestoprocentową bezpośrednio do zupy bez hartowania lub jeśli wolisz kwaśną śmietanę, ale kwaśna śmietana musi być wcześniej zahartowana. W razie potrzeby dopraw solą i pieprzem. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!